Pojechałam na zasiadkę urodzinową. Moim celem był lin i może jakieś wzdręgi, ale czy finalnie udało mi się coś złowić? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Oglądajcie, bo ta zasiadka na pewno zapadnie mi w pamięć.
Dzień dobry kochani, pokazuję Wam, co kupiłam w sklepie wędkarskim na moją za 4 dni zasiadkę na lina. Pierwsze co to oczywiście takie dendrobenki numer 3, więc one są po prostu takie średni rozmiar, tutaj już jakąś widać, proszę bardzo, numer 3. Druga rzecz to kukurydza waniliowa, tym razem w słoiku, bo zawsze mam problem otwierać te wszystkie w puszkach. No tak ona się prezentuje, dosyć takie solidne ziarna, większe na pewno niż w takiej puszce, więc na jakiegoś większego lina. Kolejna rzecz, czyli oczywiście pinki. Takie pineczki. No jest to dosyć ważna rzecz, myślę, jeśli chodzi o lina, no bo liny po prostu lubią. No takie małe dosyć, ale no na pewno mi starczą jak na jeden dzień. No i ostatnia rzecz, czyli taka zanęta linowa, no dosyć taka solidna w porównaniu do moich rąk. Można na metodę, tu jest też spławik, także będzie git. Tak ona się ogólnie prezentuje. Z tyłu też jest opisane co i jak, więc spoko. Instrukcja <laughs> obsługi, także no naprawdę spoko.
Więc ja już miałam wszystko naszykowane i rozpoczęła się podróż, która oczywiście minęła mi bardzo szybko.
Z racji, kochani, że jest taka moja urodzinowa zasiadka, mam tu, kupiłam sobie wczoraj pączka. <laughs> Wezmę sobie również tutaj świeczki wbiję. Też zapalimy, tylko nie wiem, czy się uda, bo jest taki wiatr, że tak średnio chyba. A nawet jak się nie uda, to trudno się mówi. Jak coś, to jedną przynajmniej. Teraz słuchajcie, jedna się zapaliła, szybko życzenie. <laughs> Więc tak, to są moje urodziny, najlepsze urodziny, czyli oczywiście nad jeziorem z rybkami, także no, życzenie było szybkie, ale takie, które naprawdę chcę, żeby się spełniło, więc co, jemy. Ja mam zanętę już sobie. I tutaj sobie może, nie wiem, no może dżdżownicę sobie. W ogóle tam są grążele, ostatnio tu nie było grążeli i są grążele, więc no ja się bardzo cieszę. Dobra, wkładam sobie tutaj dżdżownicę jakąś. Ale ptak przeleciał. No nie wiem, czy to jest tam dobre miejsce, może sobie jednak tam, gdzie są te grążele. No nie, było dobrze, a mi się nie udało. O, okej, dobra. Już zrobiono w sumie zanętę. To sobie tą zanętę w sumie rzucę. Takie kulki sobie zrobię, żebym trafiła. Czekajcie. No, tak trochę mi się nie udało. Sposób. O, idealnie, dobra, spławik pięknie. Był jakiś sygnał do brania. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Sobie tutaj pinki sobie założę. Widzicie, już tam był jakiś sygnał do branka, więc no fajnie.
I założyłam sobie jednego może białego. Dobra, niech będzie tak. Tu tak. Tutaj tak. No i tu w ten sposób. Zobaczymy, jest ciepła pogoda, więc to też mi się podoba. Dobra. To jest taka ogólnie zasiadka urodzinowa, mogę powiedzieć, więc fajnie, fajnie. Tutaj w cień te pinki i dżdżownica. Dawaj. Kurczę, się siedziała. Ach, jajaj. No cóż, no trudno się mówi. No trudno, pierwszy spalony, ale się coś na pinki, mam wrażenie. No nie, nie mam nic. Jest! Nie! No i nie ma dendrobeny. Ale to mógł być lin, bo w trzcinach one uciekają do trzcin. Mam branie chyba tu. Trudno, to mógł być lin. No ogólnie tam jest taki jedyny minus jest taki, że mi to plącze strasznie zestawy, bo w sensie takim, że one mi tam uciekają po prostu i mi plączą. Nie sądziłam, że duży problem będzie tak naprawdę w wyrzucaniu spławików. Dobra, jest wzdręga, okej. Jest wzdręga, dobra, okej. Jest wzdręga, czyli pierwsza rybka to wzdręga. Jestem zadowolona oczywiście, to, że to nie jest lin, to nie znaczy, że nie jestem zadowolona. Fajna taka wzdręguszka, fajna. No połknęła trochę głęboko, ale no cóż. Fajna wzdręga, fajna. Tylko no trochę połknęła głęboko po prostu. No cóż, możliwe, że tam się dostały takie właśnie małe ryby. Więc no ogólnie taka pierwsza wzdręga. Fajna, fajna, ogólnie fajna. No fotka i oczywiście leci do wody. No dzieje się, coś dzieje. Ja już oczywiście zrobiłam sobie zdjęcie z moją wzdręgą. I oczywiście ją tutaj puszczamy. O, poleciała sobie, więc no spoko, spoko. Dobra, założyłam sobie tu takie w sumie duże ziarno kukurydzy. Dobra. Ty, jedzie mi spławik. <laughs> Jedzie mi spławik. Dobra, teraz troszeczkę inaczej, bo mam tutaj takie podpórki, zrobiłam sama. Dobra, niech tu będzie. I czy ta podpórka zda egzamin? Wow. No i miałam branie.
Było coś większego, bo czułam. Już się coś tam dzieje, ja nie mogę, słuchajcie. Już po tobie. A, dobra, bo to wzdręga, okej. No fajna wzdręga, fajna. No fajna, fajna wzdręga. Ty się cały czas tak bawiłaś ze mną, tak? Ja nie mogę, no fajna, fajna. Tylko, no nie, no w sumie taka gruba, powiem wam, gruba. No ciekawe, czy jakiegoś lina tutaj złowię dzisiaj, no zobaczymy. Taka wzdręguszka. Fajna, fajna, nie, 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 nie. Dobra, tu ją wezmę. Fajna wzdręga, fajna fota i do domu. No więc fotka zrobiona z taką wzdręgą. Chodź tu, bo kółko mi tutaj ten, więc sobie puszczamy. Okej, i sobie ładnie poszła. Nie no, te potworki nie działają ewidentnie. Okej, dobra, odplątało się. Trochę linek może do tej zanęty dodać. Ona jest trochę już suchawa taka, ale tyle będzie git. I mi się bardzo spławik przysuwa, ale to wiatr, myślę. Tam. Słuchajcie. Udało mi się to odplątać, było ciężko, ale dobra.
W ogóle powiem wam, że się tego nie spodziewałam, ale najtrudniejszą rzeczą okazało się zarzucenie spławika w odpowiednie miejsce, bo przez wiatr i trzciny naprawdę ciężko było to zrobić. Albo żyłka wplątywała mi się, wiatr mi trochę przeszkadzał, no ale ostatecznie jakoś sobie poradziłam.
Albo wiatr. Wędkę spinningową i będziemy sobie spinningować, bo no cóż, no już jest w sumie 25 maj, więc w sumie to wypadałoby trochę pospinningować. Zarzucimy tą zanętę taką moją, więc sobie może w ten sposób poczekamy. Bierze, bierze. No i puściło mi. Dzisiaj się bardzo często ryby spinają i właśnie no trudno się mówi. Cinać, no bo to jest ciężkie. Co to w ogóle za jakieś dziwne branie? Spoko właśnie. Tylko właśnie chciałabym jakiegoś lina, ale właśnie lin to się raczej nie tutaj nie złowi i uklejka. Właśnie taka ukleja, więc no fajna jak na uklejkę. Oj, chodź tu. No, duża uklejka, duża, duża ogólnie. No to jest taka duża ukleja, więc no fajna ukleja, fajna. Więc sobie tutaj leci do wiadra.
No więc zrobiłam sobie oczywiście z nią zdjęcie, ale teraz jak tak na nią patrzę, to się zastanawiam, czy to czasem nie jest moja życiówka uklei.
Bo
Bo naprawdę jest spora jak na ukleję i w pierwszej chwili tego nie dostrzegłam, no ale teraz jak tak patrzę, to naprawdę to widzę. Żeby się upewnić, czy to jakiś duży osobnik, napisałam do AI i zobaczcie, co mi napisał. Zapytałam się go, czy ta ryba jest duża jak na ukleję. Napisał mi, że taki może mieć powyżej 15 cm, więc śmiało mogę powiedzieć, że jest to moja nowa życiówka.
To ziarno, no i będzie mi ciężko tym wszystkim uklejkom to połknąć, więc no dobrze, że tak powiem, bo wiecie, jak to jest właśnie. Ściemnia się trochę, już tak daleko zarzucimy. Dobra. O! Mam branie. Czekajcie. Kurde, nie wiem. No nie, chyba spitoliłam, chociaż nie wiem. Miałam branie na 100% tam. No mam cały czas branie. Nieraz jest tak, że właśnie one biorą. No i szczególnie tutaj. No ładnie, ładnie. Tam w ogóle jakieś spławy były, więc ja nie wnikam. Ty, czekaj. Nie, no nic nie siedzi chyba. Nie, no nic nie siedzi, ale jakoś tak było dziwnie dosyć, ale dobra. Dobra, ogólnie mam tutaj zrobiony taki pęczek robaków. Dwie dendrobeny, więc no może się coś ogólnie złowi. I mam tutaj takiego woblera właśnie. No, fajny. Leciutka jest ta wędka po prostu, serio, taka leciutka jest, że naprawdę. No ogólnie fajnie było jakoś takiego szczupaka tu złowić, albo konia, no. Nie ukrywam, że byłabym zadowolona. Szczupaczka, no szczupak to jest ogólnie moje marzenie. Okonek, no też fajnie by było, jakby jakiś okonek się tutaj znalazł, więc no. No pa, jaka fajna ryba, fajna, fajna. Fajna ryba. O, mam branie, tutaj poszedł spławik tak od razu, ale dobra. No właśnie tak idzie spławik, ale okej. Fajną ma pracę, jakby spoko, jakby naprawdę. O kurde, ale mi ładnie poszło. Ładny sposób zarzucania. Słuchajcie, aż mi trochę na dno opadnie. Czekam. O no, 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 no. Mam co jakiś czas ogólnie branie na spławiku. O, mam branie na spławiku. Nieoczywiste branie. No nie, znowu jakieś... Ajajaj, no co to za ryba? Mi tu je cały czas. Ona trochę przeszkadza. Oh my god. Znowu coś złowiłam. Tym razem taka ryba na spinning. Dziwne branie jakieś takie. Bardzo dziwne branie. Kurczę i nie chcę. Jest rybka? Wow, jaka wzdręga była! Oj, oj, oj. A ostatnio też fajną złowiłam. Ajajaj, ale była fajna wzdręga. Ty, i mi się spięła. Ajajaj. Ty, ale mega fajna była. Ciekawe, czy byłaby to moja życiówka. Bo ostatnio złowiłam życiówkę i ciekawe, czy bym pobiła to, więc... No kurde, nie!
No nie. Kurczę, fajnie by było jakiegoś okonka tu złapać, znaczy szczupaka to wiadomo. Oj, oj, oj. Chwilę niech to opadnie. Coś się zaczepiło. Oj, oj, oj. Znowu mi się tutaj coś zaczepiło. Dobra. Wiemy, czy trafię. No. O. Dobry rzut. Dobra, złowiłam glona. Widziałam tam ławicę. Cały czas widzę. Yo. No. Spoko. Ach! No, no. A było piękne branie. O nie, chyba mi się zaczepiło o coś. No. Jakie dziwne. No i nie ma, ajajaj. Jest, wzdręga w końcu. W końcu jakaś ryba. W końcu jakaś ryba. Jej. Spokojnie, wzdręgo moja. Spokojnie, fajna wzdręga, fajna. Fajna, fajna wzdręga. No fajna. Oh no. Dobra, nieważne. Tego nie było akurat. Typowa kanapeczka na rybę. Zobaczymy, czy coś się ogólnie złowi na to, bo to już jest, no nie wzięłam takiego specjalnie solidnego ziarna, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, ja sobie może koło tych grążeli, kurczę, no cały czas liczę na tego lina, ale no już moja nadzieja zanika, no bo mówię, jeżeli ja tu nigdy lina nie złowiłam i chciałabym 5 godzin złowić, to chyba tak raczej średnio. Trochę zanęcić, żeby je jeszcze przyciągnąć. Słaby rzut, słaby. Chciałabym właśnie tam, o, tam gdzie są te spławy, dosłownie. Że mam branie takie wzdręgowate. Branie, ale ja się oczywiście cieszę ze wzdręg również, więc no. Odplączamy. No dobra. Znowu chyba mam jakiegoś glona. No, dobra, Jezu, myślałam, że... Nie, to bo to glon po prostu.
Wow. No niby bierze coś na tą kukurydzę, ale tak... Jest, ale to jest wzdręga, ale i tak się cieszę. Widzicie, jaka wzdręga. Siema. Fajna. Fajna ryba. Mała, ale fajna ogólnie. Fajna ogólnie, fajna. Fajna ryba, fajna. Puszczamy. Dobra, i poszła sobie. Ewidentnie są tu same wzdręgi, linów tu nie ma po prostu w tym miejscu. Gdzieś, gdzie by były po prostu grążela, to ten, ale ogólnie to może kiedyś gdzieś tam do kogoś pojadę na liny. Yo. Ojejku, przepraszam. Ta wzdręga. Fajna, no mała, mała, ale fajna, fajna. No, fajna, fajna, maluszek, maluszek. Dobra, już się nie będziemy męczyć. Wypuszczam cię. Ale fajnie poszła. Spławik mi jedzie. No i kurczę, puściła. Jest, kurde, ale duża była, ale duża! Jo, na kukurydzę jednak biorą. Ale kurczę, jaka duża była, ale mi spadła. O, wow. Nie ma, a kukurydzy też nie ma. O ty. Mam tu jakieś glony. Okej. No okej. Wow. No dawaj, jedź mi, please. Jedzie. Mam rybę. Och, dobra. O, dobra, wzdręga. Nie no, baby szonek, baby szonek. Fajna ryba. Fajna ryba. Ojejku, jejku, jak połknęłaś głęboko. Fajna, leci do wiadra. Potem sobie zrobię z nią zdjęcie. Przeżyją, przeżyją. Dalej. Trochę większa, trochę większa. Pum! Yo, fajna, fajna. Fajna wzdręga w ogóle, fajna. Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, poczekaj.
Taka wzdręga. Nie, spokojnie, nikt cię tu nie krzywdzi, kochana. Ach, wy to połykacie naprawdę. No wy to sobie nie zdajecie sprawy, że potem możecie umrzeć przez takie połykanie daleko. No, na tamtym wypadzie większa była, ale ta jest naprawdę spoko, więc sobie leci ogólnie. Fajna, fajna. O, cała w śluzie jestem. Sobie i mam branko i to jakie? Ładne branko. Nie ma słoika. A i nie ma ryby. Aha, i mi zjadła robaka, no nie. Wow, nawet trafiony.
No i teraz Wam pokażę fajny przykład tego, jak widać branie z pierwszej osoby versus jak ktoś na to patrzy.
<laughs> Właśnie to są takie małe rybki i... Jest, dobra, mam rybę! Jest, wzdręga! <laughs> Właśnie to są takie małe rybki i... Jest, dobra, mam rybę! Jest, wzdręga! Jest, dobra. A nie, poczekaj. Tak, to wzdręga. Wow! A nie, to jest płoć! Aha! Dobra, idealnie. Chciałabym tą podpórkę jakoś w ten pomost wbić, ale nie wiem, czy ona mi się jakoś tutaj wbije, bo tu raczej, no tu raczej nie ogólnie. No widzicie, one są takie średnie te podpórki, sama robiłam. No ogólnie, no dobra, teraz mi akurat stoi ta podpórka. No git ogólnie, git. Chyba branie. Mam jakieś branie właśnie. Także... O, mam rybę. Co jest? Chyba mi się coś zaplątało. Oj, oj, oj. Ale właśnie miałam chyba rybę. A właśnie, no ale trudno. Myślałam, że to jakaś po prostu duża ryba. Ale trudno się, słuchajcie, mówi. No trudno, następnym razem. Oj, co się stało? Dobra. Ale ptaszki sobie latają nad wodą. Wiecie co, wymienię sobie może na pinki. Jest ryba. Co to? A. Moja, o Jezu, przepraszam. Moja wzdręga. Wzdręguszka kochana. Fajna, fajna. O, ale nie fajnie połknęła. No. Więc fajna wzdręga ogólnie, fajna. Taka wzdręga. O kurde, chyba ktoś tam jedzie. Ale to możliwe, że na pontonie ogólnie. Jest ryba.
Dobra, taka wzdręga, fajna wzdręga, fajna. Wow, ładnie wybarwiona ogólnie. Wow, wow. Fajna, fajna. No, mam rybę. Mam rybę i jest to, poczekajcie, nie widzę, wzdręga, okej, jest to wzdręga. Fajna, fajna wzdręga, fajna. I branko. O. Jest ryba! Wow! Nie wierzę! Wow! A, dobra, to jest wzdręga. Ale... Oj, kurczę, bałam się, że mi haczyk się wbije. No, ogólnie to tamta była chyba większa płoć, bo widziałam, jak właśnie tak wisiała. O, ale się ledwo w ogóle ten, ale no, mała, <laughs> mała, ale no spoko, najeżona.
Więc w sumie to dziękuję Wam za oglądanie. Uważam, że wypad był naprawdę udany, ponieważ złowiłam swoją życiową rybę.
A jeśli
Jeśli jesteście ciekawi, co wędkarskiego dostałam na urodziny, to link macie w opisie.
Bo
Niedługo na pewno wstawię taki film, więc dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!